Okej.
Także chcieliśmy wspinaczkę, mamy ją za darmo, z większą adrenaliną, bo nie mamy zabezpieczeń. Mamo, przepraszam cię za to, co robię.
Dzień dobry wszystkim. E, właśnie wróciliśmy ze śniadania, w ogóle jakaś impreza tam była. Mieliśmy tak niedobrego pad thaia. Pierwszy raz jadłam takiego. W sensie on nie był niedobry, ale był jakiś taki... Makaron nawet nie był od pad thaia, tylko jakiś inny, taki ciągnący się. Mięso było tak niedobre, nie wiem, czy ono było dogotowane, czy stare, ale od, no odłożyliśmy je na bok, zjedliśmy to ogólnie, ale nie dość, że był bardzo drogi, to jeszcze taki niedobry. Jesteśmy teraz w hostelu i Andrej poszedł sobie na lekcję muai thai i właśnie mają rozgrzewkę, bo dopiero co zaczęli. O, Andrej tu biega sobie.
Jak tam idzie trenowanie? Nogą dawaj! Nogą kopnij! Andrej uderza pana w takie coś. Ale już jest spocony.
Okej, już po treningu. Kosztował trening trzysta batów, to jakieś trzydzieści coś tam złotych. Ogólnie to spoko, jako pierwszy trening to było takie... E, no niezbyt tak dużo tam się działo, nie było takiej powiedzmy walki, nikt tam e, z nikim się nie bił, po prostu on pokazywał jakieś tam e, jak bić i takie, takie tam po prostu. Także spoko ogólnie. Jeżeli ktoś chce przyjechać tutaj, to można, hostel kosztuje dwieście batów, trening na tydzień chyba tysiąc dziewięćset, więc całkiem spoko. Tu mamy jakiegoś e, kumpla z Polski, też przyjechał na chyba do połowy stycznia on będzie tutaj, będzie trenować, także miejscowa najwidoczniej popularna, bardzo dużo osób dzisiaj było ogólnie, także spoko. Nie wiem, czy ten kot jest świąteczny, czy po prostu w kimono i gotowy do walki, ale wygląda mocno.
A tu są ceny wszystkie. Tak jak mówiłem, jeden tydzień tysiąc dziewięćset, dwa trzy i pół i za miesiąc sześć dziewięćset. Co jest około siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt.
Czyli jakieś sześć, siedem, osiemset złotych gdzieś mniej więcej, na szybko. Okej, okay, kupiliśmy bilety i taką łódeczką teraz popłyniemy na Railay Beach. To jest jakaś tutaj plaża, taka niby zadbana i tam można tylko łódką się dostać, nie ma innej drogi. Buty ściągaj. O kurde!
Nie. No i dobrze.
Se llama. Se van a acordar de nosotros o nos van a recordar algo así. ¿No? Que sea una secundaria en México.
Ah, la que tú me dijiste, no, no la vi.
Sí. No, es que también es bien rara y dices. Pero está padre porque sí es. O sea, secundaria en nuestros tiempos, ¿sabes? Sí está muy. Un poquito antes tal vez. Como noventa, sí, pero. Yo había ido de aquí al lado de la.
Tutaj przejeżdżają na plażę w taki sposób. Tu są kurorty. A to jest kierownica, tak jest e, zabezpieczona właśnie od e, wilgoci, żeby olej nie wyciekł i wszystko było git.
A jak pan gaz dodawał, to linką sobie tak pociągał tam przy silniku, bo chyba coś się tam rozwaliło.
Tak, tak, tak. No. Silniczek też całkiem mocny. Diesla ma.
No i chyba jesteśmy na miejscu. A tutaj kolejna porcja małp. No.
O.
Małpki, patrz jak śpi, ojeju, obudziłam ją. Kurde, jakby to tak zleciało teraz.
No, to najwidoczniej taki przedsmaczek tych jaskiń. Myślę, że tam są bardzo dużo takich miejsc, ale niestety to kosztuje dwieście bat, więc...
Tak, to jest jakieś dwadzieścia parę złotych za osobę, więc podarujemy sobie.
Więc lepiej kajaka wynająć i sobie popływać.
Tak, też właśnie myślałam, żebyśmy wzięli jednak ten kajak na godzinę.
Patrz na tych małp, oni się walczą. Wow, wow, wow.
Hej, małpki!
Ech.
A to jest druga strona tej wyspy. Tam przepiękne plaże. Tam za budynkami, gdzie przypływaliśmy. A tu ale śmierdzi, no.
I śmierdzi.
Tu całe ścieki wylewają chyba po tej stronie. Bo wali normalnie jakby ściekiem. Ale ogromna papuga. Dobra, tak szliśmy, szliśmy i tutaj jest wejście na viewpoint. O kurde. Ja dam radę?
Co jest? To płatne? Zaczynamy wspinaczkę do góry, zobaczymy, jak to będzie. Na razie wygląda ok, więc próbujemy. Tutaj mamy kolejny etap.
O kurde.
Zaczynamy dalej. Tyle przeszliśmy.
Trochę strasznie generalnie.
Trochę strasznie, ale gorzej będzie ze zejściem.
Tak.
No. Tyle już przeszliśmy. Tutaj idziemy dalej.
Kurde, nie w tę stronę poszło.
Tak, trochę Aga nie w tą stronę, tam trzeba iść. Ale zaraz będzie git. Tutaj możesz przejść w sumie, widzisz?
Nie wiem, zaczynam się bać.
Spoko. Niektóre wchodzą w błaczkach, więc nie jest tak źle. I schodzą w błaczkach.
Tak, a ja się zaczynam bać.
Aga trochę zaczyna się bać.
Bo sobie zdałam sprawę z tego, że będzie trzeba wrócić.
No właśnie. Ale będzie git. Jeszcze trochę. Przed nami, o ile pan nam nie, nie kłamał, to jeszcze tylko chwilkę. Jak się czujesz?
Strasznie. Nie wiem, po co tu wlazłam. I tak jest za każdym razem, jak gdzieś włażę.
Tak.
Ale najgorsze jest zejść.
Ale pokonania swoich lęków jest najważniejsze.
Ale patrz, jakie mam rączki brudne.
Także tak, ja też.
Mamo, przepraszam cię za to, co robię. Tak.
Okej.
Także chcieliśmy wspinaczkę, mamy ją za darmo. Z większą adrenaliną, bo nie mamy zabezpieczeń.
No. Więc tutaj już została nam tylko viewpoint i lagun. Idziemy najpierw w lewo, potem będziemy lecieć w prawo. Okej. Taki widoczek mamy stąd. W sumie, w sumie całkiem ładnie.
No, fajnie, fajnie. Ogólnie bardzo ładny widok. Podoba mi się. Ale trochę zaryzykowaliśmy własnym życiem, żeby tu wejść.
Doceniajcie, subskrybujcie kanał.
Tak, do, subskrybujcie ten kanał i doceniajcie to, co robimy dla siebie. I po części dla, dla was. Patrzcie, papieżaki! Nie wiedziałam, że tutaj takie też rosną. Myślałam, że to tylko taki gatunek u nas. Jednak jest na całym świecie. To jest, to występuje na całym świecie.
Dokładnie. Droga powrotna wygląda jak prawdziwa dżungla. Jakby nie ten sznurek, można się zgubić. Więc fajnie, że jest.
Zaraz będziemy schodzić do laguny, więc chowamy na chwilę kamerę.
Zobaczymy, czy nam się uda, bo facet, który nas mijał, powiedział, że trzeba być ogólnie dosyć silnym i że to jest dosyć y, trudny kawałek, ale zobaczymy.
Tak, tutaj ja nie widzę aż tak trudnego kawałku. Nie wiem, zobaczymy jak tam dalej, ale ogólnie próbujemy. Pokażę jeszcze, jak to wygląda tam. Nie idziemy tam, bo jest dosyć stromo. Nie mamy tutaj jakby jak wejść. Tam dalej jest już taka ściana po prostu i musisz e, zejść. A tutaj to wygląda w taki sposób. I tak sobie wyobrażałem dżunglę jakąś. Ogólnie pokażę jeszcze zaraz drzewo. A tu jest takie drzewo, które tu rośnie pewnie dłużej niż my wszyscy razem żyjemy. W sensie wszyscy razem z Agnieszką. I chyba trzy razy więcej, jak nie dziesięć.
Jest ono.
Nieźle, co?
Tak, ono jest duże.
No.
W porównaniu do mnie.
Tak. Jesteśmy już na dole i nie wiem, w sumie mi się wydaje, że do góry było ciężej, a tobie?
Też mi się wydaje, że do góry.
Do góry było ciężej?
Ogólnie na dół było dłużej, ale do góry było ciężej.
Tak, na dół trochę, trochę dłużej, bo jednak trzeba uważać, gdzie ty stawiasz te swoje łapki.
I ślisko jest, bo jest dużo wyślizganych kamieni, no.
Jest ślisko. Ogólnie tak to wygląda z dołu. Ludzie wspinają się i nie można tutaj jakby z paraszutem skoczyć.
Spadochronem.
Z viewpointa, z spadochronem. No dobra, lecimy dalej. Turysta podstawowy w Tajlandii ma na sobie takie spodnie tajskie. Właśnie państwo z Rosji. A tutaj jest climbing. Ludzie wspinają się. Ale to jest frajerskie, bo tu wszystko zabezpieczone. Tam gdzie my byliśmy, nic nie zabezpieczone.
Jesteśmy już w kajaczku. Wypożyczyliśmy kajak za dwadzieścia złotych i jedziemy, płyniemy coś zobaczyć. Jeszcze nie wiem, co tam jest, ale coś na pewno jest. O. Tak to wygląda. A te kamizelki, nie wiem czy twoja, ale moja tak wali potem, że aż fuj.
Moja nie.
A moja śmierdzi strasznie, no.
Źle wybrałaś.
I tak sobie płyniemy kajaczkiem, a tam ja. A tam na tą górę się w ogóle wspinali jacyś ludzie z drugiej strony.
No.
Dobra, musimy się spieszyć, bo mamy tylko godzinę. Postanowiliśmy, że płyniemy tam prosto między te dwa kamloty. No tam jest jakby ukryta plaża, ale jest jakiś ośrodek chyba.
A w ogóle dno widać. Tylko że, no ale jest za, bardzo głęboko, bo całe wiosło wchodzi mimo wszystko. Nieźle. Ciekawe, czy to były kiedyś wyspy i wo- poziom wody się podniósł, czy jak te kamloty się tu znalazły na środku, no.
No chyba woda rozmyła, nie? Te... Tak bynajmniej wygląda, nie wiadomo.
No. Teraz jesteśmy pod tą drugą skałą. To jest przeogromne. Jak zwisają te te stalaktyty? Czy stalagmity?
Stalaktyty, no chyba. Chyba tak.
Czy stalaktyty? Jedne z tych. Jeśli ktoś wie, niech pisze w komentarzu. Tu mamy jakąś ukrytą plażę, która jest po drugiej stronie, ale wydaje mi się, że w ogóle to jest na tyle płytko, że można sobie przejść pieszo na tamtą drugą część wyspy. Dobra, oddaliśmy kajak. Tak to mniej więcej wyglądało. Idziemy się jeszcze pokąpać przez pięć minut i, i pewnie będziemy spadać tam do nas. Musimy przeprać ciuchy, naładować wszystko, zjeść jakąś kolację i do spania, bo jutro lecimy już dalej. Ogólnie, no nie wiem, dwa dni to krótko. Można tu naprawdę dużo czasu spędzić. Jak się ma portfel i czas.
Tak, dużo.
A jeszcze chciałam pokazać, jakie mam trzy odcienie skóry na nodze. Mam tą opaloną część, potem mam tą trochę opaloną i tą nieopaloną. <laughs>
Ja mówiłem, że to jest przebitka taka.
Tak, jestem trzybitkiem takim. To jakby ktoś myślał, że tu są tylko dwie łodzie, jak na kartkach pokazują w Instagramie, to jest ich cały ogromny rząd. Jakieś trzydzieści łodzi, może nawet więcej.
trzydzieści na pewno.
Więc to nie jest tak, jak Instagram pokazuje. Ale i tak wygląda super.
Dobra, wracamy. Tutaj pan wszystko już przygotowuje. I lecimy z powrotem. Papatki. Ukryta plaża, czy jak to? Railay Beach. Railay Beach. Papatki.
O, jaki klient! Klient kotek! Dobra, my już wykąpani, zrobiliśmy pranie, ogarnęliśmy trochę nasze rzeczy. W ogóle nauczyliśmy się w końcu pranie robić, bo my wcześniej praliśmy te rzeczy, kupiliśmy proszek, ale to tak wszystko śmierdziało i Andrej wczoraj ogarnął, że trzeba tak jakby wyciskać jak pralka, napienić te rzeczy tym proszkiem i wtedy je spłukać.
A my jakoś tak tarliśmy to i od razu do spłukania i trzy minuty ciuch wyprany. I to wszystko tak śmierdziało, a teraz mam ogólnie pachną. Mi te ciuchy takim, może nie, że pachną, ale są takie neutralne. Potrzebowaliśmy tego trzy, trzech tygodni, żeby się nauczyć prać ciuchy w rękach. I tak gadaliśmy dzisiaj, że cieszymy się, że żyjemy w tych czasach, że są pralki, a nie, że musisz sobie wszystko prać <laughs> ręcznie.
Tak, a jeszcze jak zacznie padać, jak wszystko wypieprzysz.
Tak, dobrze, że ktoś nam w ogóle, wczoraj zrobiliśmy pranie wszystkich ciuchów i poszliśmy na miasto i zaczęło lać w pewnym momencie. I tak mówię, kurde, teraz wyjdziemy, to wszystko znowu będzie mokre, zgni- zgnije nam i ten, ale jakaś dobra dusza nam ściągnęła to pranie. I dzisiaj w sumie tylko przepraliśmy sobie te rzeczy, które, w których dzisiaj byliśmy tak naprawdę. Już jutro pojedziemy w czystych i kupiliśmy bilety na prom, na, na Koh Phi Phi, na wyspę i z tamtej wyspy polecimy jeszcze dalej, na inną część Tajlandii, na półwysep Phuket i tam już spędzimy czas do Sylwestra. Pewnie wynajmiemy sobie motor, pozwiedzamy sobie cały ten półwysep, bo będziemy mieć w sumie ile? Trzy dni?
No, dużo.
No, dużo czasu tak naprawdę, ale ten półwysep jest duży, mam nadzieję, że coś tam znajdziemy, bo tu nam się super podobało tak naprawdę. Było aktywnie, zrobiliśmy jakiś hike, popływaliśmy, um, kajaki sobie wypożyczyliśmy, także mi się me- mega podobał ten pobyt w tym Ao Nang tutaj. No i jeszcze wczoraj te pokazy ognia też fajne, fajne, też mi się podobało.
Mhm.
No, a za bilety zapłaciliśmy dziewięćset batów, czyli jakieś sto złotych za dwie osoby. Ogólnie czytałam, że jak kupisz tam przy molo, tam przy tych promach, które tam jeżdżą, to są one za osiemset za dwie osoby, ale mamy tutaj transport, w sumie transfer taksówką z hotelu.
Tak, taksuwa to spoko, bo my za...
Tak, więc nas zabierze, bo my nawet nie wiemy w sumie skąd one odpływają i gdzie jest ten to molo, gdzie, gdzie my mamy znaleźć w sumie ten, tą łódkę tak naprawdę.
Tak. Tak, a molo jest w Krabi ogólnie, więc nas wiozą do Krabi, a do Krabi bilety kosztowały z Krabi do Ao Nang sto dwadzieścia, także w sumie spoko.
Więc my musimy tak, my... Ej, w sumie to nam lepiej, lepiej wyszło, no. Tak, i o, tam my musimy być w ogóle godzinę szybciej przygotowani, bo taksówka właśnie po nas przyjedzie i będziemy godzinę w sumie jechać tam do tego Krabi. Także spoko ogólnie. Więc w sumie bilety, no nie, nie, nie owaliła nas, tak licząc. <laughs> No i teraz idziemy sobie gdzieś jakąś kolację zjeść. Widziałam, że pod meczetem było w miarę tanio, więc pewnie pójdziemy tam.
Poszliśmy na kolację pod meczet, bo pod meczetem najtaniej i nie oszukują. I całe takie stoiska. Ogólnie główne, głównie to tu są y, do kupienia owoce, jakieś takie słodkie pancake'i tajskie, których zaraz spróbujemy, bo jeszcze nie mieliśmy okazji. I kupiliśmy sobie kebaba.
No.
Za, za sześć pięćdziesiąt.
Tak, ale na polski rozmiar to jest taki malutki.
To jest malutki.
U nas w Polsce chyba nawet takiego nie kupisz małego w sumie.
No, ale dobry jest?
<laughs>
Posmakuje. A ile sosu nam tam ten polała.
No z kurczakiem całkiem fajny, smaczny jest.
No to zjedz. Zaraz Andrej zje pół, ja drugie pół i idziemy coś innego spróbować. I kupiliśmy jeszcze sobie mango sticky rice za pięćdziesiątkę, ale dał dwa razy tyle, co mieliśmy w Bangkoku. I połówka melona w ogóle.
Tak, mango melona.
Oj, mango. A to jest jeszcze mleczko kokosowe, to jest bardzo pyszne.
Już trochę za późno zacząłem nagrywać, bo tutaj pan wylepiał te pancake'i, bardzo ładnie to wszystko wyglądało.
Sama?
Mlo, mlo, mlekiem skondensowanym.
Mm.
Tak wygląda taki pankakes tajski z banankiem.
To taki jakiś naleśnik czy coś w tym stylu.
Zaraz Aga zobaczy, czy to jest pyszne, czy nie bardzo. No, no to jest naleśnik, no.
Ale wiesz co, zobacz. Muzułmańska jakby dzielnia, nie? I są śmietniki postawione.
Mhm. O właśnie.
Kurde, ja ci powiem, że oni są naprawdę czyści i...
Jedyne miejsce. No.
No gdyby tak kobiet nie zakrywali, to w ogóle super.
No.
Kurde, no nie mogę tego nabrać.
A może... To weź rękę. Czy jest pyszne?
Mhm. Mm. Słodkie, bananowe i dobre, i gorące. Smakuje jak taki przesmażony naleśnik z bananem w środku.
Hmm.
Fajne.
No. Także polecamy. Dobra, kolacja już zjedzona. Został nam tylko e, smoothie ze, ze smoczym owocem. Bez cukru to smakuje jak burak mniej więcej. Ale ogólnie to mi się podoba.
No to jest bardzo zdrowe.
Tak.